Chciałbym poinformować wszystkich o tym, iż wpłynął wniosek, który pozwolę sobie odczytać. Rada Miejska w Bełchatowie, wniosek o odwołanie radnego Piotra Wysockiego z funkcji przewodniczącego Rady Miejskiej w Bełchatowie. Na podstawie paragrafu 17 Statutu Miasta Bełchatowa my niżej podpisani wnioskujemy do Rady Miejskiej w Bełchatowie o odwołanie radnego Piotra Wysockiego z funkcji przewodniczącego Rady Miejskiej w Bełchatowie. Odczytam również uzasadnienie. Piotr Wysocki jako przewodniczący Rady Miejskiej w Bełchatowie utracił nasze zaufanie w kwestii organizacji pracy Rady. Pomimo odwołania sesji marcowej ze względu na ograniczenia wynikające z wprowadzenia stanu epidemii nie potrafił tak zorganizować prac Rady, by ta mogła spotkać się w normalnym trybie na sesji kwietniowej, a teraz i majowej, przy zachowaniu zasad bezpieczeństwa w miejscu umożliwiającym przeprowadzenie obrad. Radni Rady Miejskiej w Bełchatowie. Jeśli dobrze odczytuję nazwiska, to wnioskodawcy to Arkadiusz Rożniatowski, pan Marcin Rzepecki, pan radny Grzegorz Gryczka, pan radny Włodzimierz Kuliński, pan radny Mirosław Mielus, pani radna Monika Selerowicz oraz pan radny Grzegorz Siedlecki. W stosownym terminie zostanie ten wniosek od momentu, kiedy został ogłoszony, zostanie on rozpatrzony. O formie rozpatrzenia i formie sesji poinformuję w późniejszym terminie. W każdym razie wnioskodawcy mogą być spokojni. Wniosek na pewno zostanie przedłożony na sesji i takie głosowanie zostanie zorganizowane i przeprowadzone.